Chirurgii i ulepszeniom cybernetycznym. Powinien odzyskać pełną sprawność, ale...
Ale co?
Shepard?
<laughs> Twardy z niego skurwiel. Nie sądziłem, że tak szybko wstanie.
Nikt nie chciał mi dać lustra. Miranda mówiła tylko, że zostaną blizny. Jest bardzo źle?
Nie, jesteś przystojny nadal. <laughs>
Garusie, zawsze byłeś paskudny. Zamaluj to korektorem, nikt nawet nie zauważy.
Dobra.
<laughs> O nie, nie rozśmieszaj mnie. Twarz ledwo mi się trzyma w jednym kawałku. Niektóre kobiety na to lecą. Inna sprawa, że większość z nich to kroganki.
<laughs> Oj, Garrus, Garrus.
A poważniej mówiąc, bardziej się martwię o ciebie. Cerberus, Shepard? Nie pamiętasz ich chorych eksperymentów?
A, no cóż. <laughs>
Dlatego cieszę się, że tu jesteś. Jeśli mam trafić do piekła, to lepiej w zaufanym towarzystwie.
Więc zgodnie z twoim planem ja też trafię do piekła. Jak za dawnych lat. Mogę wrócić na służbę, kiedy tylko zechcesz. Zobaczę, co się da zrobić z przednimi działami.
Fajnie. Mamy Garrusa. Super. Jej. Przeżył. <laughs> Miło, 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 że przeżył. Dobrze. Co teraz mamy? Tak, misja z Archaniołem jest wypełniona. No, teraz sobie porozwiązujemy jakieś zadania poboczne. O, tu mamy jakiś ten datapad, ale to znowu musimy iść na Omegę. Ja nie mogę. A jeszcze musimy dostarczyć te tupy, brandy. Tego jeszcze nie mamy. I tego jeszcze nie wykonywaliśmy. No dobrze, to ja pokończę te zadania. Porozdajemy te rzeczy. No, otwórz, otwórz, otwórz. I pogadamy z Garrusem jeszcze. Może coś ciekawego powie. Nie, tu jest laboratorium. Tu jest Jacob. Co tu jest? Zbrojownia? A, tu się wychodzi. Dobra. Coś nowego? Kelly.
Na pani prywatnym terminalu jest nowa wiadomość.
Okej. Nieprzeczytane wiadomości. Wow! Dużo. <clears throat> Mhm. Czyli... Aha, to jest dowództwa Cerberusa. Mamy wykonać jakieś zadanie. Aha, to jest ten młodzik, tak? Którego żeśmy uratowali. O, jak miło. Fajnie, że do nas napisał. Co to jest? Recepcja kliniki na Omedze. Aha, to jest ten gość od Solusa. Fajnie, że do nas piszą. <laughs> Daniel. Fajnie, fajnie. Ja to mam. Dobrze, to wszystko zaznaczymy jako przeczytane. Dobra, i na razie tyle, bo chcę... Dobra, nie wiem, do kwater załogi chyba. Nie wiem, gdzie siedziała ta nasza lekarka. Co tu jest? Pokład obserwacyjny. Damska toaleta. Tu nie mogę.
Słyszeliście? Zaginęła następna kolonia. Pola Ferrisa.
Pola Ferrisa? Nie stacjonował tam przypadkiem brat Hadleya?
Tu jest ten gościu.
Owszem, Hadley ciężko to znosi.
Tu jest biuro Mirandy, to nie chcemy biura Mirandy. O, tam jest stacja medyczna. No, mamy dla ciebie brandy.
W czym mogę pomóc, pani komandor?
Mam dla ciebie prezent.
Lodowa brandy Series? No nie. <laughs> Dziękuję. Zawsze żałowałam, że nie napoczyłam tamtej butelki, kiedy jeszcze mogłam. Drugi raz nie popełnię tego błędu. Może otworzymy tę butelkę tu i teraz?
Uuu, pewnie, napijmy się.
Otwórz butelkę. Ja poszukam szkła.
<laughs> Już myślałam, że Alenko połamie Jenkinsowi kręgosłup tą swoją biotyką, a Jenkins zrywa się na nogi i krzyczy: ale jazda! Ach, Jenkins. Dzięki takim żołnierzom jak on przymierze jest wspaniałe. W Cerberusie brak tego entuzjazmu.
<laughs> Nie ma to jak imprezka. <clears throat> Babskie pogaduchy.
Masz taką historię służby, że mogłaś załapać się na dowolny okręt przymierza. Czemu odeszłaś?
Może nie chodzi o odejście, tylko pozostanie. Będąc lekarzem wojskowym, zajmuję się głównie ludźmi w fatalnym stanie. Często umierają. A jeśli mogę im pomóc, ruszają dalej. Tak czy inaczej, odchodzą.
Nie masz przyjaciół ani rodziny?
Nie brakuje mi przyjaźni, tylko stabilizacji. Jeff, Joker zawsze będzie miał zespół Vrolika. Nigdy tego nie przyzna, ale potrzebuje mojej pomocy. I zawsze będzie jej potrzebował. Bardzo tego żałuję, ale niestety to prawda.
<laughs> To za przyjaciół, za przymierze, za poległych, za Jokera. O, za Jokera. Dobra.
Za wrednego drania, który prowadzi ten statek.
Za najlepszego pilota, który latał w przestworzach.
<laughs> Polskie. Ale ona siedzi na tym krześle. O, teraz mi się ekran buja. A ona leży. Tak? To jest ona? No. O, teraz mi się fajnie ekran buja. Ui. <laughs> Dobra. Chodźcie, idziemy z kimś pogadać, jak jesteśmy pijani. Może już minęło. Minęło, ale szybko. I to szkoda. Dobra, trzeba by poszukać jeszcze... Tak, znaczy najpierw do maszynowni, a potem jeszcze do Garrusa, tylko ja nie wiem, gdzie on jest. To pojedziemy najpierw do maszynowni i tam go poszukamy. Może on tam gdzieś siedzi. On coś mówił o jakichś działkach, że chce coś poprawić. Szkoda, że to tak szybko minęło. Dobra, najpierw z tymi.
Właśnie się dowiedziałam.
Wielkie dzięki, pani komandor. Zainstalowaliśmy te sprzęgi TUP. Teraz wystarczy robić kalibrację co tydzień, a nie codziennie.
Fajnie.
Zastanawiamy się, czy nie uczcić tego wolnego czasu partyjką z kiliańskiej piątki. Przyłączysz się?
Daj spokój, Kenneth. Komandor nie będzie grała w karty z usmarowanymi mechanikami.
<laughs> Nie wiem, co to jest.
Ale dobra.
W zasadzie to brzmi zachęcająco.
Fantastycznie! Pójdę po karty.
<laughs> Traktujcie mnie ulgowo.
Dawno nie grałam w skyliańską piątkę. Potraktujcie mnie ulgowo, dobra?
Oczywiście, pani komandor. Gramy dla rozrywki.
Akurat.
Wow, 500 kredytów wygrałam. A nawet nie zagrałam.
Będziemy mili dla rekrutów. Jak mogliśmy się na to nabrać?
Warto było przegrać, żeby zobaczyć, jak dostajesz w kość.
Pokonałaś mnie w mojej grze. Jesteś w porządku, Shepard.
Cieszę się. <laughs> Tylko szkoda, że nie można było zagrać faktycznie. Nawet nie wiadomo, co to za gra. Jesteś tu może, Garrus? Nie. Tu będzie ktoś inny. A pytanie tylko, gdzie on może być? Długo nigdzie nie ma. Zaraz, nie tędy. O, tu coś jest. A nie, tu jest ten Zaid cały. O, świetnie, teraz będę szukać.
Dostęp do tego pomieszczenia ograniczony.
No dobrze, tu go nie ma. To gdzie on może być? W kwaterach załogi też go nie było. Ach, tu pisze! Garrus. No tu musi być. Ja nie mogę. To gdzie on jest? Gdzie on siedzi w takim razie?
Nowy kanton jest dla nich zbyt niebezpieczny. Zabieram rodzinę z powrotem na ziemię.
Stać cię na to?
Cerberus dba o swoich ludzi. Wykłada pieniądze na transport.
Przynajmniej tak się mogą odwdzięczyć za to, że ryzykujemy życiem.
Tu go nie ma. Może w męskiej toalecie siedzi?
Shepard, damska ubikacja znajduje się na sterburcie.
Nie. W toalecie go nie ma. To gdzie on może być? Tu jest biuro Mirandy. Przecież w biurze Mirandy nie siedzi. To jest Bosman. O, może tam. Główna bateria. No, jesteś, Garrus, Boże. Eddie. Stacja monitoringu.
Shepard, czego sobie życzysz?
Pogadajmy.
Co możesz mi powiedzieć o uzbrojeniu Normandii?
Wygląda na to, że Cerberus je ulepszył. Powinno być teraz mocniejsze. Jednak szanse w walce ze zbieraczami nadal są niewielkie, chyba że usprawnimy działka.
O, dobrze.
Załoga Cerberusa sprawia ci jakieś kłopoty?
Udział w ekipie, która załatwiła Sarena, z pewnością mi pomaga. Moi rozmówcy są grzeczni i mili. Spokojnie, pani komandor. Pracujemy razem.
Fajnie.
Masz jakiś pomysł na usprawnienie uzbrojenia Normandii?
Owszem, parę. Rzuć na to okiem.
Wow. <laughs> Ciu, ale to kosztuje. Masakra. O, ale tu mogę ulepszyć jakieś. Ale to są karabiny zwykłe. No dobra, na razie nie.
Daj znać, kiedy będziesz mieć materiały do ulepszenia działek.
Jakbyś mi mógł powiedzieć jeszcze, jakie to są materiały.
Masz dla mnie chwilę?
Jasne. Sprawdzam tylko uzbrojenie. Ostrożności nigdy za wiele. Myślałem, że podczas walki z Sarenem widziałem każdą broń w galaktyce. Praca najemnika rozwiała te złudzenia. A teraz Cerberus odbudował Normandię, nawet ją ulepszył.
Na czym ona się opiera?
Żałuję, że wcześniej do nich nie dołączyliśmy.
Aha, na poręczy, tyle że tak trochę zawieszona w powietrzu. <laughs> Ale okej.
Nie dołączyliśmy do Cerberusa. Tylko finansują naszą misję.
Spokojnie, Shepard. Nie mówiłem poważnie. Nie podważam twojego osądu. Nie po tym, jak dopuściłem do śmierci własnego oddziału.
Właśnie, wypytajmy, co się stało.
Czym się zajmował twój oddział? Rozumiem, że wasze usługi nie były na sprzedaż.
Znasz Omegę. Pełno tam zbirów żerujących na bezbronnych. Mój oddział miał żerować na nich. Nie byliśmy najemnikami. W każdym razie nikt nam nie płacił. Zarabialiśmy na likwidowaniu piratów i gangów, które posunęły się za daleko.
Czyli byliście po prostu kolejnym gangiem.
Nie wymuszaliśmy pieniędzy. Nie ginęli żadni cywile. Taką mieliśmy zasadę. Gangi Omegi zabiły kogoś bliskiego każdemu członkowi mojego oddziału.